Szanowni Państwo, już za moment rozpoczynamy widowisko historyczne Powrót bohaterów. Przenosimy się w czasie do maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Przenosimy się w czasie do momentu, w którym wojna wydawała się być skończona, do momentu, kiedy pierwsze polskie oddziały triumfalnie wkroczyły na Dolny Śląsk. Dolny Śląsk, który został decyzją wielkich mocarstw przyłączony do Polski kosztem Niemiec. Szanowni Państwo, przez cały Rajd Arado będziemy przypominali o tym, jak ważną rolę w tworzeniu polskiej społeczności naszego regionu odegrali żołnierze Wojska Polskiego na wschodzie. To oni byli tymi, którzy przybyli tutaj jako pierwsi, objęli straż nad Nysą, nad Odrą, objęli straż w Sudetach i starali się, żeby ta ziemia stała się w końcu bezpieczna, dlatego żeby Polacy mogli się tutaj zacząć osiedlać. Ale zanim ruszyła akcja osadnicza latem tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, trzeba było ten teren przede wszystkim zbadać, sprawdzić, czy nie ma niedobitków armii niemieckiej. Niemcy po gwałtownej ofensywie radziecko-polskiej z początku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku zostawili część oddziałów na zapleczu. Z jednej strony były to jednostki, które nie zdążyły się wycofać, zostały rozbite w boju bądź zostały przerzucone na front zbyt późno, żeby stawić czoła nieprzyjacielowi. Z drugiej strony, tej groźniejszej, na Dolnym Śląsku pozostawiono specjalne oddziały dywersyjne Wehrmachtu i Waffen S S. Ci żołnierze, którzy mieli w ostatnim akcie rozpaczy, bo przecież Trzecia Rzesza została pokonana, mieli sprawić, żeby ten teren był skrajnie nieprzyjazny dla tych, którzy mieli się tutaj osiedlić. Dlatego też po walkach na Łużycach, po walkach w Czechach na teren Dolnego Śląska wkroczyli żołnierze drugiej Armii Wojska Polskiego. Zaczęto tworzyć Śląski Okręg Wojskowy, który miał przejąć pieczę nad tym terytorium. Jak mogło to wyglądać w okolicach Kamiennej Góry i wielu innych miast Dolnego Śląska? Za chwileczkę będziecie mieli Państwo okazję się przekonać. Wyobraźmy sobie, że jest początek maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Do jednostek polskich dotarła informacja, że skapitulował Berlin. Kilka dni później, że Trzecia Rzesza skapitulowała bezwarunkowo. Druga wojna światowa w Europie się zakończyła. W tym czasie żołnierze drugiej Armii Wojska Polskiego, a przede wszystkim pierwszego Korpusu Pancernego, który toczył ciężkie boje między innymi pod Budziszynem, ponosząc w tych ostatnich miesiącach drugiej wojny światowej dotkliwe straty, rozpoczęli powrót do ojczyzny. Jeden z oddziałów, wyposażony w zdobyczny motocykl produkcji niemieckiej B M W R siedemdziesiąt jeden, I dwa samochody terenowe Jeep dostarczone Armii Radzieckiej i przekazane Wojsku Polskiemu ze Stanów Zjednoczonych oraz samochód ciężarowy Studebaker U S sześć pojawili się w okolicach Kamiennej Góry. Całą tą grupę prowadził bardzo doświadczony oficer. Oficer, który miał za sobą bitwę pod Lenino. Był jednym z tych, którzy rozpoczynali przygodę z Wojskiem Polskim na wschodzie już w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Maciej Wyszkowski, postać autentyczna, człowiek, który najpierw jako żołnierz pierwszej Dywizji Piechoty imienia Tadeusza Kościuszki toczył boje pod Lenino już wówczas mając stopień sierżanta. Teraz był podporucznikiem, podporucznikiem z awansu frontowego. Uwagę żołnierzy Żołnierzy polskich zwróciło przede wszystkim, zwrócił przede wszystkim porzucony na środku pola samochód. Druga Armia Wojska Polskiego i pierwszy Korpus Pancerny w czasie działań w Czechosłowacji ponieśli dotkliwe straty. Ponieśli dotkliwe straty, które wiązały się z tym, że każda zdobycz w postaci samochodu, motocykla, jakiegokolwiek innego środka transportowego była na wagę złota. Dlatego też taki pojazd Volkswagen Typ osiemdziesiąt dwa, jeden z najbardziej charakterystycznych i rozpoznawalnych samochodów używanych przez Armię Niemiecką w czasie drugiej wojny światowej, mógł bardzo szybko zostać wcielony do pierwszego Korpusu Pancernego. Maciek, Maciek. Podporucznik Wyszkowski i jego żołnierze mieli za zadanie zabezpieczyć każdy rodzaj pojazdu, który znalazł się w, na tyłach niemieckich, który znalazł się w miejscu, który garnizony Wehrmachtu i garnizony Waffen S S garnizony Waffen S S pozostawiły, wycofując się stąd w kierunku Austrii. Musimy pamiętać, że dla żołnierzy niemieckich Dla żołnierzy niemieckich najlepszym kierunkiem działań w tamtym okresie, w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, był południowy zachód i Austria. Dlaczego tak się stało? Przede wszystkim dlatego, że Niemcy liczyli na to, że poddadzą się żołnierzom amerykańskim bądź Brytyjczykom. Oczywiście wiązało się to z tym, że wielu, zwłaszcza z jednostek Waffen S S, miało na rękach krew, która przelała się albo w Polsce, albo na okupowanych terytoriach Związku Radzieckiego. Obawiano się odwetu. Wiedziano, że Polacy, jeśli dopadną kogoś, kto znalazł się na liście zbrodniarzy wojennych, będą mogli wziąć odwet i ten odwet będzie bardzo, bardzo prawdopodobny. Armia Czerwona nie brała jeńców, zwłaszcza wśród żołnierzy Waffen S S. Dlatego wszystkie jednostki, które prowadziły tutaj działania i były zdolne jeszcze w tamtym okresie, w kwietniu i w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku się przemieszczać, te jednostki uciekały w kierunku Austrii, pozostawiając oczywiście uszkodzony sprzęt, ale bardzo często ten sprzęt pozostawiano w formie pułapek. Dlatego sprawdzenie terenu było jednym z priorytetów, jaki wyznaczono grupie podporucznika Wyszkowskiego. W momencie, kiedy żołnierze polscy, oflagowani oczywiście na biało-czerwono, bo przecież byli u siebie, byli na terytoriach, które przyznano, w Polsce, przyznano Polsce w ramach swoistej zamiany zakresy wschodnie, które zostały przyłączone do Związku Radzieckiego, W momencie, kiedy ci żołnierze biwakują, kiedy na pole pojawia się z zieloną stułą kapelan wojskowy, bardzo ważna postać nie tylko w drugiej, ale także w pierwszej Armii Wojska Polskiego, gdzieś tam na skrzydle przemieszczają się już niemieccy zwiadowcy. Tak jak Państwu mówiłem, w tym momencie, w tym czasie, w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku na tyłach, między innymi w Sudetach, w okolicach Kamiennej Góry, czyli niemieckiego miasta Landeshut, działały grupy dywersyjne. Jedna z tych grup dywersyjnych uzbrojona w broń automatyczną i posiadająca w swoich szeregach strzelca wyborowego właśnie wysunęła się na skrzydło Polaków. Oni jednak tego nie widzą. Nie widzą, ponieważ wydaje mi się, że okolice miasta, które wywiad polski i wywiad radziecki, bardzo pobieżnie działający na tych terenach, uznał za bezpieczne, nie zwrócili uwagi na to, że nieprzyjaciel już rozwija się na skrzydle. Zdecydowanie bardziej żołnierze ciekawi Volkswagen typ osiemdziesiąt dwa. Warto zaznaczyć, że w szeregach pierwszego Korpusu Pancernego nie brakowało żołnierzy radzieckich. To była formacja stworzona nieco ad hoc. szesnasta Dnowska Brygada Pancerna, w której w schyłkowym okresie drugiej wojny światowej pełnił służbę nasz bohater, czyli podporucznik Maciej Wyszkowski. Była i de facto jednostką radziecką. Jednostką radziecką, do której włączano Polaków mających czy albo radzieckie, czy rosyjskie korzenie, albo włączano Rosjan mających polsko brzmiące nazwiska. To był typowy zabieg już stosowany od roku tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego. W momencie, gdy trwa sprawdzanie terenu przez żołnierzy Wojska Polskiego, dowódca zwiadu niemieckiego decyduje się podjąć walkę. Na skrzydło wysunięty zostaje strzelec wyborowy. Żołnierze polscy cały czas nie widzą zagrożenia. Za moment padnie strzał. Strzał, w efekcie którego na ziemi ląduje ranny podoficer. Kula tym razem minęła porucznika Wyszkowskiego, ale jego, jeden z jego żołnierzy, jeden z jego zaufanych podoficerów został ranny. Polacy nie wiedzą, co się dzieje, nie wiedzą, w którą stronę otworzyć ogień. Na razie nie decydują się podjąć walki. Próbują znaleźć nieprzyjaciela. Nie wiedzą, czy to tylko mały oddział zwiadowczy, czy to większa grupa, która cały czas próbuje przebić się w kierunku południowego zachodu. Porucznik Wyszkowski wydaje rozkaz zebrać się przy pojazdach, skumulować obronę. Nie wiadomo, co nas czeka. W tym czasie Niemcy otwierają ogień.
To słychać tam w tym mieście. Słychać w tym mieście?
Kilka strzałów. Niemcy wiedzą, że nie mogą pozwolić sobie na bezpośrednią konfrontację. Okazało się, że to oddział rozpoznawczy. W tym momencie jedyne, co może zrobić niemiecki oficer, który ma za sobą służbę na froncie wschodnim, to odpalić zasłonę dymną. Odpalić zasłonę dymną i ściągnąć ogień w kierunku, w którym, w który skierowali swoją broń żołnierze polscy. Na przedpolu rozrywa się jeden z granatów. Granat, który zapewnić ma zasłonę dla wycofujących się Niemców. Dla porucznika Wyszkowskiego, który z takimi sytuacjami stykał się między innymi na warszawskiej Pradze, który w takich sytuacjach bywał nad kanałem Hohenzollernów, gdzie jego siódma kompania była zupełnie, czy została zupełnie rozbita. W tym momencie musi zebrać obronę wokół pojazdu. Wokół pojazdów stworzyć swoisty tabor, tabor, za którego będzie można się bronić. W tym czasie zwiadowcy niemieccy, wykorzystując fakt zasłony dymnej, decydują się wycofać skrzydłem i dołączyć do większych sił. Jakie to miało znaczenie? Przede wszystkim takie, że został rozpoznany kolejny odcinek frontu. Został rozpoznany teren, który do tej pory uznawano za jeszcze należący do Niemców.
To Niemcy? Czy Niemcy? Tak? Wiem.